Gdy rozważam Ewangelię o niewidomym Bartymeuszu, zastanawiam się, czy ja miałbym taką odwagę jak on? Wbrew opiniom i słowom ludzi, którzy patrzą, którzy oceniają, którzy uciszają, krzyczeć na cały głos: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną! No tak, ale niewidomy nie miał nic do stracenia. Żebrak, kaleka. A ja? Ja to co innego. Mam przyjaciół, mam pracę, jestem duszą towarzystwa. Nie mogę tak obnosić się, że wierzę, że przestrzegam pewnych wartości. W moim, ale może również w Twoim przypadku, głośny krzyk Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną, byłby wołaniem o przebaczenie, aby Bóg wybaczył mi, że tyle razy bałem się przyznać do Niego, że wstydziłem się poza bezpiecznym miejscem, poza kościołem, poza kręgiem modlitewnym, poza pielgrzymką dać świadectwo, że w Niego wierzę. Tyle razy zaślepia nas opinia innych ludzi. Wolimy się nie wychylać, pozostać z boku niezauważonymi. Boimy się pokazać, że jesteśmy ludźmi pobożnymi. Dlaczego? Może dzieje się tak dlatego, że nasza wiara jest słaba. Tak często kierujemy się tym, co inni o nas myślą. A czy myślimy codziennie o tym, co Jezus o nas myśli?